Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zabieram Was do sklepu Action. Obejrzymy nowości 2024 oraz wszystkie ładne rzeczy, które wpadły mi w oko. Zapraszam na odcinek. Przepiękna dwupoziomowa etażerka z ratanu, na której będą świetnie wyglądały wszelakie dekoracje. Kosztuje 29,95. Kula ze śniegiem, całoroczna, a może nawet i nieco wiosenna, zważywszy na kolorki pastelowe tych domków, które są w środku. Kosztuje 18,95. Spryskiwacz do roślin o pojemności pół litra, bardzo ładna, żebrowana butelka, ale wykonana jest z plastiku, nie ze szkła. Dzięki czemu jest lżejsza, kosztuje 3,49. Urocze pastelowe kubeczki z melaminy o pojemności 350 ml za 3,99. Biorę wszystkie trzy. Zobaczcie, jaka wyjątkowa lampka nocna z czujnikiem. Może być ładowana, kosztuje 16,90. A to oświetlenie szafy o długości 25 cm kosztuje 14,90. Ma ruchomy czujnik ruchu, łatwy montaż na magnes, no i działa na baterię. Dzięki temu można sobie zapewnić doskonałą widoczność nawet w najbardziej głębokiej szafie. Talerzyk na ciasto jest przeuroczy, ale bardzo malutki. No zobaczcie, tutaj dla porównania położę kciuk, żebyście zobaczyli, jakie to malutkie jest. Taki talerzyk kosztuje 3,49. No chyba jest to talerzyk na Raffaello. Obok większy półmisek 20 cm średnicy za 11,95. No i są też miseczki w tym samym stylu za 12,95 i taka miseczka ma 14 cm średnicy.
A to patera obrotowa z bambusa, kosztuje 32,95 i ma 35 cm średnicy. Obok deska do serwowania, taka zobaczcie fajna na nóżkach, 29,95. Jest też pojemnik do przechowywania, kosztuje 18,95. No i taki pojemnik, myślę, idealnie sprawdzi się do szuflady, gdy chcemy sobie ładnie na przykład przyprawy w takich małych słoiczkach wyeksponować. Pojemniczki, które mają bambusową pokrywkę, kosztują 17,95, ale niestety wykonane są z plastiku. Natomiast możecie w Action kupić też szklane pojemniczki za 19,95 i one również mają bambusową pokrywkę, która wygląda naprawdę bardzo ładnie i dodaje takiego ciepłego klimatu do kuchni. Świeca zapachowa w obłędnym pojemniczku. Zobaczcie, ten pojemnik wygląda jak taka butelka apteczna. Super gadżet do takich retro wnętrz. Jedna świeca zapachowa kosztuje 19,95 i dostępne są różne zapachy. Jest też bardzo ładna świeca zapachowa z trzema knotami i drewnianą pokrywką. Wygląda przepięknie. Tutaj mamy zapach waniliowy, ale dostępne są też inne. Kosztuje 27,95. No i świeca, która jest w takim bardzo ładnym pojemniku, ma drewnianą podstawkę i szklany klosz. Ten klosz można z powodzeniem później wykorzystać w innych dekoracjach, kosztuje 12,95. No i tutaj świece w żebrowanych pojemnikach za 11,95 lub 15,95. Zobaczcie, jaka designerska półeczka na ścianę. Wymiary 41 na 28 na 9 cm głębokości. No i dostępna jest w dwóch kolorach, takim beżowym i białym. Taka półeczka kosztuje 29,90. Zobaczcie, tutaj można ją powiesić na ścianie. Dekoracja na ścianę MDF, różne warianty za 34,95. No i lustro, niezwykle designerskie, za 34,95.
Zegar na ścianę, który również ma taki troszkę jakby retro look, 26,95. A to zobaczcie, jaka fajna dekoracja ścienna, 41 na 57 cm za 29,95. No i tutaj są dostępne różne wzory. Świeczniki, taki z bąbelkami za 5,65 lub z uroczymi kwiatami za 6,65. O, zobaczcie na ten świecznik, bardzo ładnie to wygląda, taka mozaika ze szkiełek za 7,95. Podstawka cementowa, słuchajcie, 7,95. No i prawdziwy hit z Action. Są to tulipany wykonane z silikonu. Wiem, że w social mediach robią furorę na różnych grupach dyskusyjnych. Wyglądają bardzo fajnie, bo rzeczywiście dość przypominają prawdziwe tulipany. Kosztują 16,99. Samo przylepne sztuczne paznokcie za 5,95, różne warianty. No i to już nie jest taka folia, jaką Wam kiedyś pokazywałam na filmie, tylko paznokcie, które przykleja się bez użycia kleju. Super, bardzo jestem ich ciekawa. Jeżeli chcecie, abym takie przetestowała, to koniecznie dajcie znać, na przykład przez kliknięcie łapki w górę albo przez zostawienie komentarza. Spójrzcie na te świetne konewki, bardzo ładnie wyglądają, takie żebrowane. I taka konewka o pojemności 2 litrów kosztuje 6,49.
No i tu mamy akcesorium do masażu. To się jakoś nazywa chyba gua sha. Nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam. Tym masujemy twarz, aby nie robiły nam się zmarszczki. No, nie wiem, powiem Wam, że nie wiem do końca, na czym to polega. Kosztuje 5,49. Oświetlenie na przyjęcia. Jest to łańcuch świetlny z wielokolorowymi lampkami o długości 15 metrów. Zawiera 50 lampek i zobaczcie, jakim one świecą przyjemnym i nastrojowym światłem. Lampki kosztują 22,99. Możemy też kupić łańcuch z większymi żarówkami świecącymi bardzo intensywnym, kolorowym światłem o długości prawie 12 metrów. Kosztują 84,99. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Bardzo mi miło, że obejrzeliście do końca. Zapraszam na kolejne odcinki. Jeżeli jesteście ciekawi już teraz, w których sklepach jeszcze byłam, to zachęcam do zobaczenia playlisty Shop Tour, która teraz wyświetla się Wam na ekranach. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!